I'm the prince, and you will hear me.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Kapitan Wrona, a to jest A Game of Dwarves, specjalny odcinek nagrany na potrzeby konkursu Sapphire Polska, szczegóły znajdziecie w opisie.
Listen up.
Put down the ale and listen.
Zaczynamy. Kampania dla jednego gracza, Kapitan Wrona. W grze jesteśmy księciem krasnoludów, który zostaje wygnany przez swojego ojca po to, żeby nauczyć się samodzielnie dowodzić królestwem, żeby pokazał swojemu ojcu, że jest wart tego, aby móc zostać w przyszłości królem.
Hear me.
Tutaj mamy tutorial, ale tutorialu nie będziemy grali, od razu przejdziemy do głównej gry. Przypuszczam, że tutaj w miarę postępów będą odblokowywane nowe lokacje, gdzie będziemy mogli zakładać nasze królestwo. I teraz tak, tutaj zaczynamy z 7 krasnoludami, naszym dowódcą, dwóch kopaczy, inżynier, pracownik i dwóch wojowników.
Hear me out.
Naszym celem jest dotarcie do komnaty ze skarbem. Tam gdzieś w tle widać takie znaki zapytania, to najprawdopodobniej tam gdzieś się znajduje.
Listen up now.
No i musimy dbać o nasze królestwo, o zapewnienie jedzenia naszym krasnoludom, żeby miały gdzie spać, co pić. Mamy tutaj zadania, rozwój, jakieś tam badania. Można budować różne przedmioty, łóżka, jakieś tam półeczki, skrzyneczki, stoły. Dobra, możemy tutaj zbudować jakieś jedzenie. Co to? Grzyby, marchewka, drzewko cytrynowe. No dziwne, dziwne. <laughs> Krasnoludy wegetarianie, przeważnie krasnoludy jedzą pieczone mięso i piją piwo. No ale to widocznie jakiś dziwny odłam krasnoludów. Te żółte, takie kropki, jakby plamki, to przypuszczalnie jest złoto, bo mamy tutaj podstawowe surowce. Złoto, drewno, kamień, jedzenie. Jak na razie, pewnie jak tego typu grach to będzie potem rozwijane.
Dobrze, tutaj zbudujemy jakieś łóżko do spania. Dodamy tutaj krasnoluda. Krasnoludy tutaj w tej grze rozmnażają się poprzez wyskakiwanie z fontanny. Dosyć ciekawa metoda. Krasnoludzkich kobiet nie ma. Zresztą nikt nigdy nie widział nigdzie krasnoludzkich kobiet. Chociaż nie, w niektórych grach RPG można grać krasnoludzką kobietą. Też mają brody, więc trochę bez sensu.
The king spoken.
No i tak, no i tutaj musimy sobie po prostu jakoś rozbudować to nasze podziemne królestwo. Co ciekawe, dodamy im trochę jedzenia.
What must I do for someone to
Co ciekawe, na razie ten książę nie nadaje się do niczego, w zasadzie tylko zjada jedzenie i nie pełni żadnej funkcji. Ale myślę, że na jakichś późniejszych etapach gry to będzie tak, że po prostu trzeba będzie go bronić przed jakimiś potworami. Pomału, pomału tutaj rozwijamy salę, gdzie są sadzonki, rozwijamy sypialnię. Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie tak jak w Mori nie zakopiemy się za daleko i nie wyskoczy na nas jakiś, nie wiem, pradawny, złowrogi demon czy coś w tym rodzaju. Co do grafiki w grze, to no, nie jest jakaś tam super porywająca, poprawna. Mogłaby być bardziej realistyczna, żeby można było bardziej się może wczuć w klimat gry. Jest taka dosyć taka bajkowa, jakby to powiedzieć, więc tutaj dobrze. Tutaj musimy zbudować jakieś dekoracje. Tutaj po prawej stronie są questy. 20 dekoracji, więc wykładamy sobie ściany i podłogę jakąś, trochę jak w Simsach
Oi!
Attention.
generalnie. No ale cóż, no ale cóż, no dobra, zbudujmy tutaj salę tronową ładną dla naszego księcia.
Don't fill it out.
Mamy już nową salę, zanim zobaczmy tutaj dalej. Tutaj tworzymy tunel, staramy się dokopać do tych znaków zapytania, gdzie można odkryć dalsze jakieś lokacje. On tu zbiera sobie, sadzi te nasze jedzenie. Na razie nie widziałem nigdzie opcji możliwości wybudowania browaru, żeby warzyć piwo albo hodowania zwierząt na mięso. Więc niestety nasze krasnoludy nadal żywią się tylko warzywkami. Widocznie tak ma być. Zobaczmy. Mamy złoto, drewno, kamienie. Tutaj rozbudujemy sobie salę do robienia badań dla naukowego tego krasnoluda. Stół, research table. Dodamy sobie naukowca krasnoluda.
Żeby badania prowadził. No, rozwój jakichś tam technologii, ulepszeń, broni, takich tego typu rzeczy. Zaraz przy tej naszej fontannie do rozmnażania. O, tu stół jest trochę pusty. Jak widać, oni wszyscy mają swoje imiona, także ja tu trochę przyspieszam też czasami czas, bo to strasznie powoli się ruszają te krasnoludy, więc generalnie myślę, że na późniejszym etapie, kiedy dojdą już przeciwnicy, to trzeba będzie raczej pauzować grę niż przyspieszać, żeby nadążyć z jakimiś tam wykonywaniem jakichś zadań, obrony czy walki, czegoś takiego. Na razie to jest wszystko bardzo, bardzo lightowo. Nawet powiedziałbym, że flegmatycznie dosyć na razie tutaj idzie rozgrywka. No i zobaczymy, no tutaj mamy jeszcze zebrać trochę jedzenia według questu, odblokować jakąś pierwszą technologię. O, tu już zebraliśmy jedzenie, bardzo dobrze.
Mugs down, helmets off.
No i odkryliśmy przy okazji właśnie, co to jest? Odkryliśmy jakąś salę. Tutaj do nas mówi facet, trzech krasnoludów mamy tutaj. Czyli przypuszczam, że tutaj jest zejście jakieś na dół. O, trochę za daleko. Przypuszczam, że tu za tymi drzwiami mogą czaić się już jakieś potwory, tak by to miało... Tak, czyli tu takie część jakby mieszkalną sobie zrobię. Część tam rolniczą, że tak powiem. I tam będzie ta część wojskowa z pokojem naszego księcia na końcu, co w sumie ma sens, bo będzie on dobrze chroniony przed jakimiś tam napastnikami. Tutaj trzeba będzie umeblować, dać jakiś sprzęt do ćwiczeń, stół do jedzenia dla tych wojowników naszych krasnoludzkich. No i co? No i co? Tutaj dalej myślę, że zobaczymy. Tutaj już mam okej. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wszystkie jakieś swoje sugestie, pytania, cokolwiek zostawcie w komentarzach. I do zobaczenia następnym razem.